Dziś historia jednego z największych Polaków, Ryszard Kapuściński, wspaniały człowiek, wręcz fenomenalny. Zresztą posłuchajcie. Ryszard Kapuściński urodził się w Pińsku, czyli na Kresach Wschodnich II Rzeczypospolitej w 1932 roku. Dziś jest to Białoruś, ale Kapuściński był w pełni Polakiem. Gdy we wrześniu 1939 roku wybuchła II wojna światowa, jego matka, bojąc się deportacji na wschód, wraz z Ryszardem opuściła Pińsk i przeniosła się do Sierakowa pod Warszawą. W 1945 roku rodzina osiadła w Warszawie, gdzie Ryszard rozpoczął naukę w gimnazjum imienia Stanisława Staszica. Został bokserem amatorskim wagi koguciej. W 1948 roku wstąpił do Związku Młodzieży Polskiej, komunistycznej młodzieżówki, ale nigdy nie zajmował wyższych stanowisk. Pozostał szeregowym, że tak powiem. W czerwcu 1950 roku kończył gimnazjum i podjął pracę w ogólnopolskiej gazecie Sztandar Młodych. Rozpoczął również studia na Uniwersytecie Warszawskim. Już teraz wspomnę, że Kapuściński był w PZPR, jednakże, jak sam twierdził, bardzo szybko przestał być zwolennikiem tej partii, a pozostawał w niej, ponieważ był korespondentem wojennym i odwiedzał niezwykle gorące regiony świata, niebezpieczne. I w tej sytuacji współpraca z władzą była dla niego wygodna. Mógł wyjeżdżać, a podróże kochał, a w krytycznym momencie mógł liczyć na pomoc z Polski. We wrześniu 1955 roku opublikował artykuł Pierwsza socjalistyczna gmina w Polsce, który ujawnił nieludzkie warunki pracy i życia mieszkańców Nowej Huty. Była to krytyka działań komunistów, ale władza postanowiła to wykorzystać. Stwierdzono, że skoro członek PZPR krytykuje ich działanie, to zamiast aresztować go, wystarczy przyznać mu rację i błędy naprawić. Wtedy wyjdzie na to, że władza naprawdę martwi się o mieszkańców i jest samokrytyczna. Za ten artykuł Kapuściński otrzymał Złoty Krzyż Zasługi. Miał zaledwie 23 lata. W sierpniu 1956 roku został wysłany do Indii. Następnie odwiedził Afganistan, Chiny, Japonię i Hongkong. Wrócił do Polski koleją transsyberyjską. Rozpoczynając podróż do Indii w wieku 24 lat, podróżował po krajach rozwijających się, opisując wojny, zamachy stanu i rewolucje. O swoich pierwszych podróżach do Azji pisał w książce Podróże z Herodotem. W 1958 roku podjął pracę w Polskiej Agencji Prasowej. Wkrótce potem dołączył do tygodnika Polityka. Efektem jego pracy Była wydana w 1962 roku książka Bush po polsku. Zbiór artykułów mówiących o problemach Polaków w PRL-u. Pod koniec lat 50. po raz pierwszy wyjechał do Afryki. Chociaż był korespondentem oficjalnej państwowej agencji prasowej, nigdy w życiu nie zadał ani jednego pytania na żadnej konferencji prasowej, w której był obecny. Do czasu powrotu do Polski przeżył 27 rewolucji i przewrotów. Został skazany 40 razy na więzienie i przeżył 4 wyroki śmierci. Jakim cudem zaliczył taki wspaniały wynik? Nie potrafił usiedzieć w jednym miejscu. W 1961 roku wyjechał do ogarniętej wojną Republiki Konga. Musiał uciekać do Burundi, w 1962 roku zamieszkał w Tanzanii, a później w Kenii. Wrócił do Polski tylko na kilka tygodni w 1965 roku, ale wrócił do Afryki, by zamieszkać w Nigerii. W kwietniu 1965 roku udał się do Senegalu i Mauretanii. Pod koniec 66 wrócił do Polski, a w kwietniu 67 wyjechał do Azji Środkowej, gdzie obserwował wydarzenia na Kaukazie. W listopadzie tego samego roku rozpoczął pracę jako korespondent zagraniczny w Ameryce Południowej w Chile, a później przeniósł się do Meksyku. Relacjonował wojnę w Hondurasie, oczywiście walki obserwując na żywo. Do Polski wrócił w 72 roku, później pracował w czasopismach Kontynenty i Kultura. We wrześniu 75 roku wyjechał do Angoli, gdzie był w samym centrum walk tamtejszej wojny domowej, towarzysząc zbrojnym oddziałom MPLA. Historia ta została ukazana w filmie Jeszcze dzień życia, a przygody opisał w książce o takim samym tytule. Następnie opisywał rządy Haile Selassie w Etiopii i na własnej skórze zaznał rewolucji irańskiej. Wrócił do Polski i natychmiast trafił w ogień wydarzeń, gdyż relacjonował strajki w Gdańsku w 1980 roku. Można odnieść wrażenie, że to nie Kapuściński jeździł, gdzie się coś działo, tylko działo się coś tam, gdzie był Kapuściński. Na przykład w 1989 roku na 3 lata wyjechał do Związku Radzieckiego, przez co był naocznym świadkiem upadku tego państwa. Był również tłumaczem. Przetłumaczył m.in. dzienniki z Boliwii Ernesto Guevary, przebywając później szlak jego wędrówki w tym kraju. Zmarł 23 stycznia 2007 roku w wieku 74 lat po rozległym zawale serca na oddziale kardiochirurgii szpitala przy ulicy Banacha w Warszawie.
Jego śmierci poświęcone zostało dużo miejsca zarówno w polskich, jak i światowych mediach. Na pierwszych stronach swych wydań pisały o Kapuścińskim największe gazety New York Times, Le Monde czy LPA. Na ręce ambasadora RP w Hiszpanii kondolencje z powodu śmierci pisarza złożyła hiszpańska para królewska oraz książę Asturii. To cios dla polskiej literatury, dla polskiej kultury. Tak o śmierci Ryszarda Kapuścińskiego mówił w rozmowie z dziennikarzami w tureckim Antampolu prezydent Lech Kaczyński. Msza święta żałobna rozpoczęła się 31 stycznia 2007 roku w Bazylice Świętego Krzyża w Warszawie. Przewodniczył jej prymas Polski kardynał Józef Glemp. Mszę koncelebrowali m.in. kapelan rodzin katyńskich ksiądz prałat Zdzisław Peszkowski, kapelan prezydenta RP ksiądz prałat Roman Indrzejczyk i ksiądz Adam Boniecki z Tygodnika Powszechnego. Homilię prymasa odczytał ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Kapuściński został pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Na swoim koncie ma Złoty Krzyż Zasługi, Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Krzyż Komandorski z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski i Złoty Medal Zasłużony w Kulturze Gloria Artis. Nagrody literackie zdobywał w Polsce, Stanach Zjednoczonych, Niemczech, Francji, Kanadzie, Włoszech, Bułgarii i Hiszpanii. Dzięki za obejrzenie do końca. Dajcie znać, czy słyszeliście wcześniej o Ryszardzie Kapuścińskim, choć zapewne słyszeliście, ale interesuje mnie, ile na jego temat wiedzieliście. Dajcie znać w komentarzu, dajcie znać również, co o nim myślicie. Zapraszam Was na kanał Światowa Historia, na którym opowiadam m.in. o konflikcie w Angolii. Zapraszam Was również na Instagrama Światowej Historii oraz grupę na Facebooku Na Osi Czasu. Trzymajcie się, cześć!